Witam wszystkich, zapraszam do oglądania God of War Ragnarok. Mamy tak jakby cutscenkę, bo nie ma żadnych pasków, żadnych wskaźników. Więc miejmy nadzieję, że w tym odcinku wreszcie ukończymy te bardzo długie
Woda.
Zdążymy się przyzwyczaić.
zadanie.
Kiedy dotrzemy na drugą stronę, będziemy w domu.
No to co? Do dwóch wygranych?
Atreusie,
Ścigajmy się, no chodź.
wiem, o co ci chodzi.
Wiem, że chcesz się zrewanżować.
Doceniam to, ale ostatnio ja wygrałam.
Chcę jej poprawić humor.
To chyba był remis.
To nie był remis.
No jedziesz, jedziesz. No co ty?
To masz przewagę. Raz, dwa, trzy, start!
Dobra.
Idziesz czy nie?
Szybko, szybko!
A!
Na lisie? Możesz zapomnieć!
Uwaga na zakręt!
A my w ten sposób, proszę bardzo. Nie, no fajnie.
Nie mam pojęcia, co ty do mnie mówisz! To pole zawsze tak niesamowicie pachnie. Teraz masz dużo lepszy węch.
Fajnie coś zrobione.
Tylko się nie zapomnij! Nejsa! Szybciej! Już po nim!
A my musimy tędy, okej.
Nic z tego! Wow! Naprawdę dasz mi znowu wygrać? Wow! Daleko to ty na tych łapach nie pobiegniesz. Już blisko!
No i dotarliśmy.
Chciałam się trochę napocić.
Napocić? Jechałaś na magicznym lisie.
Loki. Atreusie, dziękuję.
Przykro mi, że tak cię traktowała.
Dzięki. No dobra, możesz już wracać do domu. Spotkamy się przy ołtarzu.
Wreszcie, no właśnie.
Muszę stąd odejść?
Nie, jeśli nie chcesz.
Chcę.
Twoja przepowiednia nie mówiła, kiedy masz
A mam mapę tego miejsca. I co tutaj?
Kończono 0%.
Moja przepowiednia.
Dobra, i tak będę musiał po ukończeniu gry jeszcze dokacać, więc... A co tutaj?
Bez dusz zapominają, jak szukać jedzenia, jak biegać. Trzymam je tu, bo same nie zdołają przetrwać. Ale dzięki tym kulkom mógłbyś...
Nie. Przepraszam. Po prostu to wszystko, cała ta przepowiednia, to zbyt wiele.
Zebrałeś wcześniej trochę zieliwek, prawda? Jeśli chcesz, możesz nakarmić zwierzęta.
Mogę? A jak? No chciałbym, no, tylko nie wiem jak.
Angrbodo, mówiłaś, że w Utangardzie łatwo się zgubić. Ale co to za miejsce?
Znasz Emira?
To pierwszy z gigantów. Zginął dawno temu, prawda? Odyn go zabił.
Tak. Odyn zniszczył wszystko, co po nim zostało. Oprócz jednego. Jego snów. Odyn nawet nie mógłby ich tknąć. Należał do nas.
Gdzie my musimy się udać tak naprawdę? No dobra, ja nie chcę tego robić.
Pięknie!
Gdzie jest wyjście? Tutaj? Nie. Tutaj? Tutaj.
Wciąż w to nie wierzysz, prawda?
Nie mogę. Może jestem głupi.
A może
Może jesteśmy w stanie to zmienić.
tak bardzo zależy ci na ojcu, że nie godzisz się z myślą, że mógłby zginąć.
Myślę, że jesteśmy w stanie to zmienić.
Chodź. Muszę ci coś pokazać.
Laufey? Moja matka?
Niestety jest pusta, ale wiem, jak to jest. Stracić rodzica. Stracić oboje. Twoja mama odeszła, ale ojciec... Nadal masz czas. Pożegnaj się.
Wiem, co chcesz powiedzieć. I doceniam to. Serio. Ale nie wiem. Nie może być tak, że nasz los jest już z góry przesądzony. Co będzie z tobą?
Nie wiem. Jak mówiłam, kiedy odejdziesz, moja rola się skończy. Więc mógłbyś zostać.
Twoja rola nie musi się skończyć.
A co ty zrobisz?
Nie wiem. Ale nie pozwolę ojcu zginąć. Muszę wrócić.
Dobrze.
Gwiazdy są tu inne.
Nie. Ty jesteś inny.
Zobaczymy się jeszcze.
Jasne. Dobrze.
Zamknij oczy i ściśnij kulkę. Nie chcesz jej zgubić. Dom. Myśl o nim. Powtarzaj.
Dom. Dom.
Nie no, kurde, świetna historia jest. Naprawdę.
O tak? O nie.
Wróciliśmy? Tak. Tylko że przeciwnicy na zewnątrz?
Nowy dom, nowy dom, nowy dom!
Do starego domu wrócił. O proszę! Czyli będzie walka. Nieźle. No i mamy ciężką potyczkę naprawdę. Musimy bardzo uważać. Ależ skubany, no. Dobra, dwóch padło. Okej, chodź tu. Co, jego nie można...
Zaraz go wykończę. Mimo wszystko.
Jalfa!
Energii sobie doładował.
Jalfa!
No nareszcie.
Wrócę do Sindriego i dowiem się, jak ocalić ojca. Żelazny Las i Angrboda muszą pozostać sekretem. W co ja się wpakowałem?
A tu możemy jeszcze się przejść. Co my tu mamy?
Lepiej wrócę do Sindriego, nim ktoś zauważy.
Aha, no dobra, nie mogę. Skoro mam wrócić, to wracamy.
Coś ty sobie myślał?
Ja chciałem pójść do Fenrira.
Na 2 dni? Nie okłamuj mnie! Po coś tu przyszedł? Sam. Pragniesz śmierci?
Tak samo jak ty.
To czemu? Czemu? Co przede mną ukrywasz?
No ciekawe, czy mu powie.
Próbowałem kroczyć twoją ścieżką, spełniać twoje kaprysy.
Ty w to wszystko nie wierzysz.
Ale jestem z tobą, bo najważniejsze jest twoje bezpieczeństwo.
Nie tylko to jest ważne. Kto zadba o ciebie?
Nie potrzebuję twojej ochrony.
Jesteś tego pewny?
No tak, tylko że Atreus zna przepowiednie.
Nie mogę powiedzieć. Musisz mi tylko zaufać. Ty też miałeś tajemnicę.
To nie to samo.
Dlaczego? Nie byłeś szczery. Mama też. Mieliście powody tak jak ja. Dlaczego nie możesz...
Później.
No, nareszcie Kratosem. Powrót do Kratosa, więc mamy ogień, ale musimy bardzo uważać, bo ten rodzaj przeciwników jest naprawdę bardzo odporny, jak się okazuje. Udało się. Udało się podpalić.
Okej. Podpalamy. Skubany, no. Podpal. Zginie. Dobra. A kto to? Ale zbutowała!
Przestań! Pamiętasz?
Okej, mamy walkę z Walkirią.
Przestań! Pamiętasz nas?
Tej Walkirii chyba jeszcze nie znamy.
Skąd wiesz?
Jest materialna, ale inna. Drań chyba w końcu dopiął swego.
Nie chcemy walczyć!
Okej. Teraz ja.
Porozmawiajmy!
Chyba nie jest w nastroju do rozmów.
Nie ustąpi!
Ano, możesz być tego pewien.
Dobra, jedziemy. Co jest? Dobra, jako że walka jest bardzo trudna, trzeba tutaj podejść bardzo taktycznie też do tej
Ona chyba nie żartuje, co?
Ojcze!
walki.
Jesteś cały?
Koncentruj się na walce, nie na mnie.
Tak jest!
Było blisko. Trucizna, nie dotykaj!
Co ci zrobiliśmy?
Okej. Ależ, co ja zrobiłem?
Przestań, proszę!
Okej.
Uwolnijmy się!
Wydaje się całkiem wolna.
Ależ po co, co ja zrobiłem?
Dlaczego nic nie mówi?
Koniec?
Freya.
To jest Freya.
Sprowadzę na ciebie cierpienie, jakiego nie umiesz sobie wyobrazić.
Wow, co to była za walka?
Nie!
Atreusie! Nie chcesz tego zrobić! Uspokój się! Uwierz mi to! Była nam bliska. Atreusie. Atreusie. Jesteś cały.
Może w tym momencie bardziej przydasz mi się żywy.
Atreus, do domu.
Do domu? Serio?
Powiesz całą prawdę, kiedy wrócę. Teraz muszę to naprawić.
Dalej jeszcze jakaś walka będzie?
O!
Nie, chyba.
Wasza wysokość, miło znów cię zobaczyć.
Braudnefr.
Nie spuszczajcie go z oczu.
Słyszałeś, słoneczko? No dalej, ruchy, ruchy.
<laughs> Słoneczko.
Czego ci potrzeba?
Nie zamierzam dłużej tkwić w tym świecie. Ruszamy do Vanaheimu.
No, to zostaliśmy sami. Brama do Vanaheimu raz, proszę.
Wybierz furię lub męstwo. Okej, zadanie zostało ukończone, dlatego ja również...
Jak zamierzasz się stąd wydostać?
Stworzyłam zaklęcie, które pozwoli mi spędzić kilka czasu w innym świecie.
Albo jeszcze może
Może zdążę znaleźć środek.
chwilkę podejdźmy, zanim ruszymy do
Czyli co?
Źródło magii, które trzyma mnie w Midgardzie.
kolejnego świata. Żeby się przenieść do kolejnego świata chociaż.
Znajdziemy je i zniszczymy.
Pomogę ci, ale to nie cofnie tego, co zrobiłem.
Wiem. I całkiem możliwe, że na koniec cię zabiję.
Idziemy czy nie?
A można teraz tutaj się zawrócić?
Lepiej nie każmy mściwej bogini czekać, bracie.
Nie można. Też nic nie ma, okej.
Bez tego nigdzie się stąd nie ruszycie. Ha, co wy byście beze mnie zrobili, nieudacznicy?
Czego oczekujesz od Kratosa, wasza wysokość? Zawsze zdawałaś się bez trudu sama zdejmować klątwy Odyna.
Okej, czyli jak chwilę, jak zawsze musimy podbiec chwilę.
Tamte klątwy były osłabione przez Fimbulwinter, ale i tak nie zdjęłam ich sama.
To jest ciekawie zrobione, tak naprawdę teraz się wgrywa
Ta wciąż jest silna.
Czyli ta cała gadka o zabijaniu to u was, bogiń, sposób upominania się o pomoc?
właśnie kolejna lokacja.
Nie przypominam sobie, żebym prosiła o pomoc ciebie.
Bo nie prosiłaś. Kiedy ta miejscówka pojawiła się na mapie, postanowiłem odwiedzić dawną kumpelę od kufla. Coś czuję, że jak wam pomogę, to trafię dokładnie tam, gdzie chcę.
A czemu tak czujesz?
Bo o ile nic się nie zmieniło, ona nadal rozpija się z tym twoim tępym bratem.
Freyr. Nie ma z tym nic wspólnego.
Mów co chcesz. Jaja mnie dziś swędziały, więc wiem swoje.
<laughs> No tak.
Przyciąga mnie klątwa spętania. Jej źródło jest głębiej.
Mistyczna brama została zaznaczona na mapie.
Za mną!
Parno tu jak w Muspelheim
Okej, widzę, że będzie to bardzo daleko, dlatego ja sobie w tym momencie jednak zakończę ten materiał.
I broń równie mocna. To pewnie wina Fimbulwintra. Ale jeśli dzięki temu się pogodzą...
Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz.
To tylko tymczasowy sojusz, Mimir.
Zapraszam również do subskrybowania kanału.
Cokolwiek innego wymagałoby
Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!
Daj spokój! Wiesz, że to nie Kratos odpowiada za twoje